Witam serdecznie <coughs> z Pasieki Liwocz. Dziś będzie krótki film o tym, jak klaruję wosk w sumie po sezonie, bo w trakcie sezonu, kiedy są upały, kiedy jest gorąco, posiadam topiarkę słoneczną i wytapiam sobie wosk w tej topiarce. Z reguły używam jej wtedy, kiedy są to całe ramki. Teraz już jest 30 wrzesień i w zasadzie już nie ma możliwości wytopienia jakichś pozostałości jeszcze z ramek, czy różnego rodzaju odpady, oskrobiny, nie wiem. Nie ma możliwości, bo słoneczko już nie wygrzeje tak, żeby wytopiło. Ja w związku z tym, że obawiam się motylicy, od razu na bieżąco wytapiam to i wytapiam to w taki sposób. Do garczka wlewam wodę, do drugiego garczka wsypuję cały wosk i wlewam tak z pół litra też wody do tego. No i roztapiam, klaruję, grzeję, aż będzie to w pełni już. O, widać, że jest wosk w środku, już jest ładnie wytopiony, już około godziny pewnie przeszło, jak topię. W momencie, kiedy już jest w takim stanie, czyli jak już jest w pełni wytopiony, to wtedy przelewam przez siteczko i mamy taki efekt. To jest właśnie też z odpadu robiony. Co prawda nie jest tak ładny jak wytopiony w słonecznej topiarce, bo wtedy te wszystkie syfy odpadają, że tak powiem, te jakieś zabrudzenia z ramek. Wszystko odpada, zostaje czysty wosk. Po oczyszczeniu on jest niestety trochę jeszcze, troszkę zostało na dole, ale to jest ładny kawałek wosku. Taki mały krążek waży o kilogram. Także jest to ładny krążek z kilograma, już jest około 10 do 12 listków węzy. Także ja nie wyrzucam nic, wszystko przetapiam, bo w zasadzie trochę różnych jakichś tam troszkę śmietków i już jest kilogram. Kilogram ładnej węzy. Znaczy no, wosku na węzę. Węzę w tym roku będę robił sam. Wymyśliłem pewien sposób i będę go, że tak powiem, realizował. Ale to pewnie opowiem wszystko i pokażę, jak robiłem węzę domowym sposobem w następnym odcinku. Może nie w następnym, ale w którymś tam z kolejnych.
Teraz zabiorę się za przelewanie tego już do wiaderka. Wiadereczko już przygotowane ze sitkiem. Wziąć tylko i przelać. Jeszcze troszkę zamieszamy. Trzeba by na pewno wszystko. I na chwileczkę odłożę telefon, bo operacja podniesienia tego garczusia nie jest prosta. Brakuje rączki. Niestety żona dała tylko taki garczek. <laughs> Odłożę na chwilę telefon i już pokażę, jak będę przelewał. Operacja powiodła się, garczek podniesiony i przelewamy. Lewo. Niestety tu już było naprawdę trochę śmieci, ale tak jak mówiłem, ja nie marnuję niczego. Przelewam wszyściutko, znaczy przerabiam, klaruję do ostatniego. Zamiast płacić za węzę niewiadomego pochodzenia, robię sobie sam. Teraz troszkę to wygląda takie zabrudzone, ale to, co jest we wiaderku, ale w momencie stygnięcia wosk ładnie się oddzieli i może z pół kilograma, może pół kilograma nie, ale ze 400 gram powinno tego być. Reszta w kosz. Reszta w kosz i tak to pokrótce wygląda. Sprzęt do gorącej wody zaraz wytopi to, co zostało w sitku, jakieś pozostałości wosku. Wszystko ładnie odejdzie, później zmywarka i już jest wszystko czyściutkie. Dziękuję za oglądnięcie. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. I proszę o subskrypcję, polubienia. I pozdrawiam. Wszystkiego dobrego z Pasieki Liwocz.